Ale jak wygląda teraz wasza relacja? Co się działo od momentu wyjścia z programu?
O kurczę, to było tak dawno, że ja już nie pamiętam nawet.
Mm,
To może zacznę od prostszego pytania. Czy wy jesteście razem dzisiaj, tu i teraz?
E, tak.
tak, jesteśmy.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy razem. Prawda jest taka, że po programie y, było między nami dużo, dużo lepiej, ale na którymś y, etapie, dosłownie chyba jak minęło nam siedem lat związku, to rozstaliśmy się na jakiś czas. Y, I po tym rozstaniu chyba zrozumieliśmy i też dojrzeliśmy do tego, żeby ponownie do siebie wrócić. Daliśmy po prostu sobie szansę i na ten moment jest między nami dobrze.
I zwrócić uwagę na to, czego brakowało nam jakby i to naprawić.
Mhm.
Mhm.
Tak.
Okej, to rozumiem. Jeszcze przyjdę do nagrody, bo wielu czytelników Plotka zastanawia się, na co zwycięzcy finalnie wydają nagrodę. Czy w ogóle wy ją wydaliście od razu, czy ona może jeszcze jest?
Y, U nas mamy w ogóle, każdy z nas dostał osobną kwotę, więc ja, <laughs> tak, tak, tak.
Tak, na pół. <laughs> Wygrana na pół.
Y, Ja swoją część mam jakby w obiegu inwestycyjnym, gdyż takimi inwestycjami się zajmuję, więc y, dalej te pieniądze są.
Fajnie.
<laughs>
No u mnie było różnie, bo mm, też chciałem spełniać swoje kolejne marzenia, bo jakby debu- debiutowałem sobie przy kamerach właśnie, to mi pozwoliło, otworzyło furtki do tego, aby e, mieć walkę e, w tych tak zwanych freak fightach, Em, ale też kosztowne były przygotowania, nagrałem też płytę e, hip-hop i niektóre inwestycje były nieudane oprócz tego, ale finalnie no nie żałuję.